Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na październik dwa tysiące dziewiętnastego roku dla osób spod znaku barana. To będzie prognoza ogólna, natomiast jeżeli ktoś z Państwa chciałby dla siebie prognozę prywatną albo jakiś rozkład partnerski, czy czytanie roczne, czy jakieś miałby do mnie pytania osobiste, to zapraszam do kontaktu mailowego, a mój adres mailowy znajduje się pod filmem. Baran w październiku dwa tysiące dziewiętnastego. Baran. Wasza sytuacja. Absolutnie wy. To jesteście wy. To jest też karta lwa, ale to jest wasza energia. Tu jest przejęcie naprawdę buławy i takie mm, załatwienie swoich spraw. Nawet bym powiedziała, że wygląda, że jakby były załatwione, dlatego że król buław, on, on już nie działa, on już ma. To jest poczucie siły, to jest poczucie pewności siebie, to jest też wielka y, taka energia ognista, energia seksualna. Więc albo taka osoba będzie w waszym, w waszym życiu w tym miesiącu bardzo ważna, albo po, po prostu ta karta pokazuje was, waszą siłę i wasze przekonanie o swojej sprawczości. Co wam może pomagać lub przeszkadzać? Możecie być samotni w jakimś działaniu, ale też może wam pomóc pewnego rodzaju refleksja, jakaś introspekcja, przemyślenie czegoś, takie w spokoju, takie bez pośpiechu, takie naprawdę mon-, takie mądre, znalezienie mądrego rozwiązania czegoś. Więc jako na, na plus to może być, natomiast na minus, że jakby zostaniecie, zostajecie z czymś sami, z jakimś działaniem. <clears throat> Podstawa tej sytuacji. Cesarz to może być jakaś silna osoba, osoba, która ma coś do powiedzenia, czyli osoba na stanowisku, osoba ważna w rodzinie, senior rodziny, ojciec, mąż także, przełożony. Ktoś taki tutaj jest przyczyną, czy ważną, ważną postacią, tak bym może powiedziała, ważną postacią tutaj. Co było w przeszłości? Ósemka kielichów. No to odchodzi do przeszłości, czyli proszę Państwa, coś zostawiacie za sobą. Zostawiacie coś za sobą. Jeżeli jeszcze tego nie było, to to przejdzie, przejdzie do przeszłości w październiku. O co chodzi? Zostawiamy za sobą coś, co nam już nie służy. Coś, co nam y, y, przestaje być wygodne. Coś, co być może też emocjonalnie nas wyczerpuje. Zostawiamy to. Z jakichś względów coś zostawiamy za sobą i patrzymy na horyzont, patrzymy na, z perspektywą na przyszłość, tak? Czyli mówię, jeżeli coś się jeszcze nie wydarzyło, jakieś, jakieś tutaj zostawienie za sobą czegoś, zostawienie też kogoś, to może się w październiku wydarzyć.
Dobrze. O czym myślicie? A, jeszcze jedna sprawa. Karta cesarz to jest karta barana, więc wy możecie być przyczyną tej sytuacji bezpośrednio, jakby to nie musi być ktoś inny, tak? Dobrze. O czym myślicie? Siódemka kielichów. No trudno jest skupić się w takim zamieszaniu, dlatego że karta siódemki kielichów to jest tak. Z jednej strony mamy duży wybór, wydaje nam się, że świat leży u naszych stóp, a z drugiej strony to, to powoduje pewnego rodzaju zamieszanie. Czym to może być spowodowane? Zbyt nadmiernym wyborem, czyli za dużo się dzieje, albo nadmiernymi emocjami, które, no proszę bardzo, za, za dużo rzeczy chwytamy i, i <laughs> wydawałoby się, że efekt będzie fajny, a tu okazuje się, że jest po prostu spektakularny upadek, tak? Więc możecie mieć jakie, jakby, bo to jest pozycja myślenia, pozycja głowy, tak? Więc możecie mieć w głowie takie totalne zamieszanie, nie wiecie, co teraz robić, tak? Bo z jednej strony chcecie coś robić, coś działać, o czymś myślicie, coś musicie zostawić. Yy, Być może jakaś sytuacja z, jeszcze z jakąś inną osobą, która, która jest też dosyć silna, też w energii ognia, więc możecie się tak czuć. Co w najbliższym czasie? Rycerz kielichów. Być może ktoś Wam przyjdzie z pomocą, ale ja bym nie liczyła za mocno na tą osobę. Dlatego, że rycerz kielichów jest niepewny. A rycerz kielichów jest chwiejny, on buja głową w chmurach, on Wam może coś zaoferować, czego tak naprawdę nie może Wam dać. Albo w czym Wam pomóc. To może być też ktoś zakochany w Was. Może się taka osoba pojawić. Wy możecie być zakochani. Bo to, to jest taka, mówię, coś jeszcze takiego nieuchwytnego. O, tak bym powiedziała. Osoba spod znaku wodnego, rak, skorpion, ryby. Aha, tu jeszcze mamy pannę. I tu, tak jak powiedziałam, lwa. Wasze nastawienie w tej sytuacji. Bardzo dobre. Wy macie po prostu pozytywne nastawienie. Karta Słońca to jest myślenie pozytywne, trochę życzeniowe też i trochę naiwne czasami. Natomiast myślę, że dobre nastawienie to jest po, już połowa sukcesu, dlatego że się nie gnębimy jeszcze dodatkowo takimi jakimiś czarnymi myślami, tak? Natomiast od razu mówię, w karcie Słońca jest myślenie także takie życzeniowe, takie, taka naiwność dziecka jest. No, zwykle na karcie Słońca jest pokazane dziecko, które radośnie sobie jedzie na koniku i w ogóle nic go nie interesuje, tak nie ma zmartwień. Co w waszym otoczeniu się będzie działo? Karta świata. No, mogą, może ktoś wyjechać, może wy będziecie wyjeżdżać. To są, to są podróże dalekie, ale y, pewne rzeczy się kończą. To może na was wpływać, y, dlatego że karta świata mówi o zakończeniu pewnego etapu, pewnego cyklu. Coś się kończy, y, coś się może również zaczynać. Dla niektórych mogą się otwierać drzwi, nowe perspektywy. Natomiast to jest coś, co wpływa na was, może wpływać na was. O, tak bym powiedziała. Nie wiem, ktoś może wyjeżdżać, tak, z waszego otoczenia. Nadzieje lub obawy. Hmm.
Co ja tu mogę powiedzieć? Jest i nadzieja, i obawa. Nadzieja, że będzie lepiej. Patrzycie w pers- z perspektywą. I ta osoba się już nie ogląda na te kielichy, a ta się jeszcze ogląda. Jeszcze się obawia, że przeszłość będzie miała wpływ. Jeszcze, jeszcze ma, rozpamiętuje coś, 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 co się wydarzyło i na co już y, absolutnie wpływu nie mamy, tak? Więc jakby y, myślenie o tym, czy przepłakiwanie tego, no chyba że przynosi ulgę, to tak, ale tak to większego sensu nie ma. Rezultat lub rada. Król mieczy. Zostawić coś za sobą to tak. To jest jedno. To jest osoba z podznaku bliźniąt, wagi lub wodnika. Dojrzała, dojrzała osoba. To może być również osoba, um, urzędnik, prawnik, lekarz, osoba mundurowa. Taka osoba również może być tutaj ważna. I co jeszcze jest tutaj w znaczeniu tej karty? Chłodna, rzeczowa rozmowa, wyjaśnianie czegoś. Sprawy urzędowe, sądowe, wizyty u lekarzy. Takie rzeczy. Ok. Dopytamy o pewne rzeczy. Król buław, o króla buław najpierw. Myślę, że wy macie po prostu wielką wiarę w siebie, że to się wszystko poukłada, że macie sprawczość. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I, i tak jak powiedziałam, tutaj wygląda na to, że, że to będą przemyślane. Mm. Albo jakaś panna was może oszukać, osoba spod znaku panny, albo po prostu zostaniecie zostawieni sami sobie przez kogoś, na kogo liczyliście, a ta osoba was no, oszuka. Oszuka po prostu. Taka sytuacja tu może mieć miejsce. Więc radzę bardzo dobrze przemyśleć niektóre kroki, bo tutaj się pokazuje mi takie właśnie szukanie rozwiązania. Hmm. Zapytam o tą ósemkę kielichów, bo to się mi powtarzają te karty. Ta, ta i ta. I tutaj nawet coś, się, coś tutaj zostawiacie za sobą. Mhm. To może być relacja. To może być osoba... A tu mamy dwa razy rycerza kielichów, czyli nie tak prędko się go pozbędziecie, bo on będzie wracał, on będzie się pojawiał i znikał. Rycerz kielichów to jest właśnie taki rycerz, co, co to się pojawia i znika, bo on, tak jak mówię, on się szybko zakochuje. Ja to mówię, że w rycerzu kielichów widzę Włocha, bo Włosi wszystkie, wszystkie kobiety kochają, potem wszystkie zostawiają, one płaczą, oni, oni wracają. No to jest właśnie takie, to takie jest tylko moje skojarzenie. Natomiast yy, myślę, że to nie zupełnie tak się możecie od niego odwrócić, bo on tutaj wraca.
Dobrze, siódemka kielichów. Mhm. No możecie mieć zamieszanie i w ogóle może być zamieszanie. Może być nerwowo, może być yy, awantury, może ktoś tutaj... Yy, to, są, to jest osoba spod znaku bliźniąt, wagi lub wodnika i tutaj też jest taka osoba. To mogą być kłótnie, awantury, yy, emocje wielkie, yy, dużo myślenia, dużo yy, może padnie słów ostrych, no ostrych jak ten miecz. Proszę Państwa, przy karcie Rycerza Mieczy trzeba uważać. Nie wiem, czy to jest, czy to do Was się odnosi, czy do kogoś, kto ma wpływ na Wasze to samopoczucie, żeby po prostu trzeba uważać, żeby kogoś nie zranić, bo pędząc do przodu można przy okazji kogoś skrzywdzić. Natomiast mam wrażenie, że to ta osoba ma wpływ na Wasze takie samopoczucie. Tak mnie się to, tak ja to widzę. Pytam o tego Rycerza Kielichów, który miał zniknąć, a jest. No wraca, tu wraca ktoś. To może być y, związany, y, ktoś z, ro- z rodziny, to może być albo jakiś y, znajomy z przeszłości, z młodych lat, y, z wcześniejszego czasu, no tak, bo karta szóstki kielichów to jest taka karta sentymentu, ale on zdecydowanie wraca. I to jest, y, i to jest, <laughs> proszę Państwa, ta osoba będzie wracać, dopóki pewne rzeczy nie zostaną załatwione, bo to jest też karta karmiczna i, i tutaj no po prostu trzeba przez to przejść. No. Karta brama i, i, i trzeba po prostu to załatwić. Jak Wam się nie uda, Wy się odwracacie, on wraca, idzie do Was z tym kielichem jak najbardziej. Karta Świat. No znowu jest Królowa <laughs> Kielichów. Ja nie wiem, czy tu się coś zakończy, bo ja mam wrażenie, że <laughs> ktoś, ktoś znika z Waszego życia i się znowu pojawia. Natomiast co jeszcze to może oznaczać? Ponieważ to jest w Waszym otoczeniu. Yy, osoba spod znaku raka, skorpiona lub ryb. Yy, podróż, tak jak powiedziałam, jakieś zakończenia może relacji z taką osobą. Yy, to jest też, bo yy, kim są postaci dworskie ze znaku, yy, znaczy z żywiołu kielichów? To są osoby, które, z którymi jesteśmy też w związkach romantycznych, tak? Więc tu może być jeszcze taka sytuacja, że kończy się jakiś etap, gdzie ktoś nas wspierał na przykład. Hmm. Albo właśnie mówię, jakaś podróż, jakaś, coś związanego z tą osobą, że ta osoba kończy jakiś, coś się u tej osoby kończy, coś zaczyna, jakieś, jakieś yy, uwieńczenie czegoś tutaj mamy. No i sprawdźmy tego Króla Mieczy.
Macie znowu tego cesarza. Albo rozstanie z tym cesarzem, czyli zostawienie, nie wiem, pracy, która was nie zadowalała, yy, rozstanie z partnerem, yy, wyprowadzka od rodziców. Nawet przy tym zestawieniu to nawet rozwód może być, bo to może być prawnik. E, kim jest jeszcze cesarz? No to więcej tutaj nie ma. Okej. Czyli ważna osoba, ważna w sensie mająca coś do powiedzenia, z którą się wszyscy liczą, z której, z którą wy się musicie liczyć, tak? Yy, mąż, ojciec, szef, przełożony, no, no takie osoby mi się tutaj pokazują. Taka sytuacja, wyjaśnianie czegoś, yy, ale już takie rzeczowe. Myślę, że to przy tej siódemce kielichów i tym rycerzu, to taka rozmowa rzeczowa, chłodna się przyda. Ale dla niektórych to tutaj już jest wizyta yy, gdzieś na wyższym szczeblu, to nie jest już prywatna rozmowa. Poproszę radę dla barana na październik. Proszę Państwa, karta ósemki monet to jest karta, która mówi o pracy, o wysiłku, o staraniach, o zaangażowaniu, tak? Czyli ta karta zaleca Wam takie za-, zaangażowanie się po prostu, pracę nad czymś. Ym, jakby macie mieć świadomość, że no trzeba będzie więcej wysiłku włożyć w coś, niż może byście chcieli, bo to jest taka nawet praca po nocach, taka mozolna. Natomiast no jakby to też jest, yy, może wynika właśnie z tej sytuacji. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Życzę Państwu udanego miesiąca i pozdrawiam.